Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w trzecim odcinku z serii The Sims 4 Dama na wsi sezon drugi. Vivienka jest strasznie wkurzona, no tak jest po prostu podirytowana tą całą rozmową. Raz, że w ogóle nie spodziewała się spotkać tutaj Josha i dwa, no to nie była nawet przygotowana na to, żeby z nim porozmawiać już teraz, w tym momencie, żeby zmierzyć się z nim, żeby stanąć z nim w oko w oko i wyznać mu prawdę, która ciążyła jej na sercu. Tak, Vivi się przyznała, że cały czas go kocha, że próbowała to uczucie zagłuszyć, ale tak naprawdę, no to teraz jest jeszcze, można powiedzieć, silniejsze niż było wcześniej, bo gdy spotykała się z kimś w trakcie studiów, celowo nie mówię z kim, żeby wam nie spoilerować, jeśli nie oglądaliście Studenciary, ale jeżeli wiecie, no to wiecie. W trakcie tego okresu na studiach, gdy się spotykała z ojcem swojego dziecka, to próbowała to uczucie zagłuszyć, próbowała o nim zapomnieć, próbowała o nim nie myśleć, ale no niestety nie udało się, Vivi wciąż go kocha. I teraz, gdy wróciła na wieś, wie o tym lepiej niż kiedykolwiek wcześniej, ale wie też, że jest już prawdopodobnie za późno, żeby to odbudować i powiedziała mu prawdę. W końcu odważyła się, żeby powiedzieć mu prawdę, ale zdaje sobie sprawę z tego, że może być już za późno, żeby go odzyskać. On, jak widzieliście, rozmawiać z nią nie chce. No i też go, myślę, jeszcze bardziej zszokowała informacja, że Vivi jest w ciąży, też się nie spodziewał i to też może go jeszcze bardziej, nie chcę mówić odrzucać od Vivi, ale po prostu sprawiać, że będzie się czuć jeszcze bardziej zdradzony. No i niestety nie wiem, czy coś z tego będzie, nie wiem, nie wiem. Myślę, że Josh tutaj się całkowicie zamknie na naszą Vivienkę i Vivi może w końcu zrozumieć, ile miała i ile straciła. Dopiero teraz może do niej dotrzeć, ile dziewczyna straciła. Pisaliście mi też, żeby Vivi porozmawiała z ojcem. Myślę, że nas ta rozmowa nie ominie, że będziemy musieli powiedzieć mu prawdę. Myślę, że już wkrótce. Ale póki co Vivi musi przerobić tutaj ten temat z Joshem, musi jakoś sobie to w głowie poukładać i odpocząć trochę psychicznie, bo ją bardzo ta rozmowa zdenerwowała, bardzo ją wyczerpała i musi po prostu trochę ochłonąć, bo wie, że rozmowa z ojcem też będzie bardzo, bardzo trudna.
Powiedzenie mu prawdy na temat ciąży pewnie doprowadzi do ogromnej awantury i problemów, do wielu problemów, więc musi po prostu odpocząć teraz chwilę psychicznie, zanim podejmie się takiej rozmowy. I słuchajcie, Vivi trochę się cofnął brzuszek. <laughs> Nie wiem dlaczego, bo jak robiłam zdjęcia, to wydawało mi się, że miała większy, a teraz jak weszłam do gry i wam nagrywam rozgrywkę, to jej się trochę cofnął brzuszek i wydłużyliśmy ciążę. Wciąż mamy pierwszy trymestr, ale będzie trwała dłużej. Tak jak mi pisaliście, pobrałam sobie moda, ustawiłam dłuższą ciążę, żebyśmy sobie mogli tutaj dłużej z tą naszą ciężarną Vivien pograć i żeby nam to wszystko pasowało do rozgrywki, tak jak będzie się działo później kolejne inne motywy, historie, to żeby po prostu ta ciąża nie skończyła się za szybko i żeby mi to wszystko pasowało pod historię, którą mam tutaj zaplanowaną. Więc Vivi sobie troszeczkę jeszcze z tym brzuchem pochodzi. Tutaj pięknie nam się lisek prezentuje. Cześć lisku, uwielbiam zwierzęta z tego świata. I co? Myślę, że będziemy musieli wrócić teraz do domu, ogarnąć trochę Vivi. Trochę mnie martwi, że ten brzuch jej się wciągnął. Mam nadzieję, że to jej z powrotem <laughs> wyskoczy. Chodź Vivi do domu, już olej, olej ten telefon, olej, wracaj do domu. Mamy poniedziałek, o jaka wkurzona, o jaka rozgniewana. W ogóle muszę spojrzeć na relację z Joshem. Oni tu jeszcze mieli romans wcześniej, w sensie mieli takie romantyczne uczucia, a teraz po tej rozmowie, no widać, że jest źle. Strasznie im spadły te relacje, strasznie, strasznie. Więc no mówię, nie wiem, czy coś jeszcze z tego będzie, czy coś się uda uratować. Leć Vivi do domu, przyspieszymy jej trochę czas. Tak, pięknie wyglądasz, jak tak tup, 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 jak tak tupiesz szybko do domu. Tak, pobrałam sobie MCC. Będziemy musieli ogarnąć zwierzury. A, no i Vivi dostała nowy strój, dostała takie ogrodniczki, żeby jej było tutaj wygodnie w tej ciąży, w tym polu robić, bo tak, bo będziemy sobie tutaj pewnie ogarniać i pole, i zwierzury. Jak się czuje rodzinka? Bo oni się czuli dość słabo, jak ja ich tutaj zostawiałam, jak Vivi szła nad staw. A, no i wam nie wspomniałam, no bo Vivi siedziała nad tym stawem, bo to było takie miejsce, w którym się spotykała kiedyś w dzieciństwie z Joshem i to jest też takie dla niej sentymentalne mocno miejsce, dlatego się tam wybrała, żeby sobie posiedzieć nad tym stawem, ale no nie spodziewała się, że Josh też tam przyjdzie. Ciekawa jestem, czy przechodził obok, czy może po prostu też przyszedł sobie pomyśleć, tego się już pewnie nie dowiemy, ale to miejsce ich tak jakoś przyciąga jak magnes, taka magiczna <laughs> chyba moc stamtąd bije, że zawsze ich tam ciągnie. Dobra, Vivi, ty potrzebujesz, nie Vivi, ojciec potrzebuje porozmawiać z kimś, ciotka też potrzebuje porozmawiać, więc wiecie co, może wy byście ze sobą porozmawiali nawzajem? Chodź tutaj ojciec, zagadaj do Matildy, zapytaj jak się rozmawia o pokoju na świecie, to by się teraz przydało, rozmawiaj o słonecznej pogodzie, porozmawiaj z nią o słonecznej pogodzie. Vivienna, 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 chodź sobie skorzystaj z toalety, załatw się gniewnie. O nie, czy ojciec nam się zbloczył? Chodź tutaj, tatusiek.
Podejdź, podejdź, podejdź. Szybko, szybko. Teraz podejdź tutaj. No podejdź, podejdź, podejdź. O nie, tatusiek nam się zblokował. Dobra, ogarnięte. Teraz, mój drogi, porozmawiaj przechwalaj się majątkiem. Weź sobie porozmawiaj, ożywioną rozmowę zrób z Matildą, a ty się, moja droga, załatw gniewnie. Co ty oglądasz, Matilda? <gasps> Uuu, jaki piękny czarno-biały film. Uwielbiam filmy w Simsach. Dobra, Vivi siku i Vivi później coś do zjedzenia, tylko coś lżejszego może. Weź sobie resztki, Vivienna. A może ty schudłaś i dlatego ci się ten brzuch tak wciągnął? Nie mam pojęcia, bo w poprzednim odcinku miałaś większy. Może to przez ten strój w sumie, może on ci tak jakoś uciska. Ciekawe. Dobra, trudno. Zobaczymy, może jej jeszcze się powiększy ten brzuch, albo wtedy ją po prostu wzdęło i <laughs> dlatego taki miała. Ale w ciąży jest wciąż, więc nic się o dziecko nie musicie póki co martwić. Je za dwoje. Matilda, jak sobie z nim pogadasz, to przyjdziesz mi później do zwierząt pewnie poogarniać, jak nasze pole. Uuu, pole, zobaczcie, zobaczcie, ile nam tutaj roślin kiełkuje i wyrasta. Jak cudownie, jak pięknie. A ty już idziesz? A to nie gadasz w końcu z bratem? Aha, Matilda olała Maxwella, ale widzę, że Maxwell chyba teraz stwierdził, że sobie porozmawia z córką. Nie, mój drogi, chodź, to w takim razie idziesz na pole. Sorry, będziesz ze zwierzętami rozmawiać. Chodź tutaj, wytrzyj, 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 <laughs> wyczyść krowę. Wyczyść krowę, później ją trzeba wydoić. Matilda poszła ogarniać roślinki. Bardzo się cieszę, mamy wiosnę, zaraz będziemy mieć, no nie tak zaraz, ale niedługo będziemy mieć lato, lato, lato. Słonecznie, tak, cudownie, że słonecznie. Bardzo się cieszę, że już mamy wiosnę, będzie trochę przyjemniej, bo ta zima też taka trochę była ponura. Jesień była całkiem ładna, ale zima była troszkę ponura, więc dobrze, że mamy już wiosnę. Czyść nam krówkę, później jak ją wyczyścisz, to mój drogi, wydój terrawitkę. Później jak to zrobisz, to chciałabym, żebyś rozrzuć, zbierz, czy tutaj będą działania te wymień na... Bo widziałam, że chyba nam się jakieś już do wyklucia były gotowe. Zbierz snujące się kurczaki, działania. Nigdy tego nie mogę znaleźć. No dobra, póki co nie widzę, żeby tu były jakieś do wyklucia. Może przegapiłam? Może one się tylko mogą wykluć przez jakiś określony czas? No to jest szansa, że przegapiłam. O dobra, Vivi się obiada przed telewizorem. Świetnie. O, cuchnie miska, będzie trzeba ją sprzątnąć. Co oglądasz? Pewnie jakiegoś kochanka z Tindera. Oglądaliście? Oszusta z Tindera, tak, no. W sumie to pasuje trochę <laughs> na tę historię, ten film właśnie tutaj, Oszust z Tindera. Jak nie oglądaliście, to wam polecam, bo naprawdę jest mega ten dokument.
Czy ty się tutaj zbloczyłaś? Hej, o nie! <gasps> Psina nam się zbloczyła, Yuki! Dobra, odbloczyłam nam psinę. Yuki, przepraszam, nie zauważyłam, że mi tam utkwiłaś za sofą. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, Jukunia. A ty się już nie zabawiaj przed tym telewizorem, tylko byś się psiakiem zajęła. Pogłaszcz Yuki. Ona się źle czuje. Jak zjadłaś, to pogłaszcz. Później pozmywasz trochę naczynia i też ciebie wyślę do zwierząt. Maxwell otrzymał od zwierzęcia o imieniu świetnie. Rozpoczął się festiwal humoru i harców. To nas zbytnio nie interesuje. Kto do ciebie dzwoni? Kto do ciebie dzwoni? Klara Bjergsen chce przyjść do ciebie na chwilę. Nie, Klara, spadaj. Nie będziemy z nią żadnych relacji utrzymywać, jakoś nie <laughs> przypadam za tą simką. Dobra, Vivi. Głaszcz sobie naszą Yuki, bo ona biedna niestety stała za sofą, utknięta, więc trzeba się nią trochę zająć. O, ciotunia, przyszłaś posprzątać? Jak miło, a co z polem? To na polu już ogarnęłaś? No dobra. A Yuki jest głodna, dobra, ale Yuki, masz miskę, to możesz sobie zjeść, jak chcesz. Schowaj, zawołaj zwierzaka na posiłek. Vivi, czy ty się... Tak, Vivi się właśnie tutaj spiardła. No ale dobrze, przyjmijmy, że kobiecie w ciąży to wypada. Wypada jej na pewno więcej. Dosłownie wręcz wypada z niektórych miejsc. <laughs> Dobra, Vivi, w ogóle jak z naszą pogodą? Jest pochmurnie i chłodno, możliwe burze z piorunami. Ale okej, ja bym nie chciała, żebyś siedziała w domu, tylko chciałabym, żebyś się zajęła, pogłębiaj wiedzę, poznaj przydatne informacje na temat swojej rośliny. Uuu, no dobra. A ciociu, czy ty tu coś możesz robić? Zachęć, wykop, nawoź, każ zachować spokój? Ojejku! Dobra, spróbujemy nawieść któreś rośliny. Sprzedaj, sprzedaj, zbierz cały plon. Mów do rośliny, nie można nic podlewać, to idź ciocia zbierać cały plon. Maxwell, czy ty już wszystko ogarnąłeś ze zwierzętami? Halo? Oczywiście, że nie ogarnąłeś. Proszę posprzątać oborę. Posprzątaj oborę u Milu. Krówka jest chyba zadowolona, tak jest. Tutaj jest brudnawe jajko gotowe do zebrania. To Vivi, chodź zebrać jajka. Chodź zebrać jajka, zbierz jajeczka. Powinniśmy pojechać chyba do miasta posprzedawać te nasze produkty. Tak mi się wydaje. Kto do ciebie dzwoni znowu? Chciałbyś wyglądać tak radośnie jak ja? Możesz to osiągnąć. Wystarczy, że prześlesz mi jednego simoleona. Nie zwlekaj! Od pełni szczęścia dzieli cię tylko jeden simoleon. Dobra, przekażemy jej tego jednego simoleona. I co, będzie szczęśliwy? Jest szczęśliwszy przez to? Szczęśliwy sim. Przekazanie jednego <laughs> simoleona. No faktycznie, podziałało. Dobra, świetnie. Vivi, idziesz te jajka zbierać? Idzie Vivienna, ale Vivi jest taka średnio chyba zadowolona wciąż. Chociaż niby ma ustawione, że jest szczęśliwa, ale jakoś tak się wlecze. Musisz z ptaszkami porozmawiać, bo to też twoi przyjaciele tutaj, więc musisz sobie z nimi pogaworzyć. Martwi mnie ten brzuch, naprawdę martwi mnie ten brzuch, że jej się schował. Je za dwoje. No ale dobra, zobaczymy.
Wiwienna może nam schudła i dlatego ma mniejszy brzuch. Poruszała się trochę po wsi i od razu się szczuplejsza zrobiła. Vivi, przestań pierdzieć! Naprawdę? Wstyd mi za ciebie, to chyba po tej fasolce, co jadłaś. Super nawóz znalazłeś, Maxwell, brawo. A mógłbyś ten nawóz dać ciotuni? Gdzie masz ten nawóz? Nawóz wspomagający? Albo daj go Wiwience, to Vivi spróbuje nam nawieść. Super nawóz wspomagający. O, jak pięknie. I mleko. Czy mleko? A wiecie co? Wyślemy z produktami może Maxwella do miasta? To by było całkiem, myślę, to byłby całkiem dobry pomysł. O nie, mamy zepsute mleko. Wszystko, całe mleko jest zepsute? Naprawdę? O nie, całe mleko się nam zepsuło. Dobra, to Vivi, weź to sprzedaj za 96. Czy masz tutaj jajka? Zepsute jajka masz też? O nie, wszystko mi się popsuło. Prawie wszystko zepsute. Dobra, sprzedamy te, które są zepsute, <laughs> a Maxwellowi damy te tylko, które są dobre. Ale to wszystkie są zepsute, a te co teraz zebrałaś? Come on, tu jest coś oszukane. Tu jest jakaś bawełna, wełna. Tu naleśniki zepsute, to też mogę sprzedać? Nie, tego nie mogę sprzedać. Muszę tutaj zrobić porządek Wiwience w wyposażeniu. A Maxwell, ty masz dobre jajko? Ty masz dobre jajko. A nie, ty masz jajko z możliwością wyklucia. To damy to Wiwience i Vivi mogłabyś włożyć to jajko z możliwością wyklucia. Gdzie masz to jajko? Tu masz chyba, tak? W ogóle ty masz 3 chyba jajka z możliwością wyklucia. <gasps> Ojej, jej, dobra, to włożymy te jajeczka. Właśnie, możecie mi pisać propozycje imion dla zwierzaków, bo będziemy chyba mieć trochę nowych kurek i kurczaczków i kogutów, tak mi się wydaje. Umieść w kurniku, umieść w kurniku i umieść w kurniku. Umieść te jajeczka, jajka zebrane, 9 jajek. O, dobra, super, teraz mi się pojawiły te świeże, więc te świeże jajeczka ja bym dała Maxwellowi. Maxwell ma też mleko, więc może się faktycznie wybierzemy z... Umieść w kurniku, nie umieść w świecie, nie, Vivi, kurczę, jalama. Może się faktycznie wybierzemy właśnie z Maxwellem. Aha, to i tak ty włożyłaś to tutaj, no dobra. A jakbym to dała w ten sposób, umieść w kurniku, to i tak mi to włożysz właśnie do kurnika. No dobrze, Vivi, brawo, mądra Wiwienka, pięknie. Kurki, jak wy się czujecie? Was pewnie trzeba nakarmić, prawda? Niby jesteście zaspokojone, jeśli chodzi o głód. Rozrzuć karmę w okolicy, rozrzuć karmę w okolicy. Maxwell idzie coś tam sprzątać. Mleka mamy sporo, więc pewnie sprzedamy. I ja bym ciebie jeszcze, Maxwell, chciała prosić, żebyś idziesz porozmawiać z ciotką. No to w sumie możesz iść. Milu śpi, Terrawitka śpi, ale wiesz co, ty masz jeszcze tutaj brudno. Więc, mój drogi, posprzątaj oborę, również tę, a Vivi zapraszam do roślin.
Zachęć, wykop, nawoź roślinę użytkową, nawóz wspomagający. Tutaj też możemy grzybki sobie nawieść, nawoź roślinę użytkową wspomagający. Możemy też sobie tę roślinkę nawozić, wspomagający. I co my tu jeszcze mamy? To są chyba kwiaty, prawda? To nas tak średnio interesuje, więc w sumie sobie jeszcze tutaj puścimy ten nawóz. No leć, Wiwienna, nawoź, nawoź. Kury będą zadowolone, pokarmiłaś, więc myślę, że będzie wszystko spoczko. Terawita jest wydojona, nakarmiona, Milu chyba też jest ogarnięty, tak mi się wydaje. Połowa, aha, dobra, czyli będziemy musieli dołożyć Milu karmy niedługo. Roślinki nawiezione, no jak ładnie, ale nam to będzie ładnie rosło. Yuki pokonała wiewiórkę! <laughs> Super! Yuki, mam wrażenie, że się cały czas tłucze z wiewiórkami. Ojej, jaka brudna, serio, muszę jej tutaj wannę gdzieś taką zewnętrzną wstawić, żebyśmy ją mogli kąpać. No pięknie, no pięknie. Vivi, dawaj, nawoź. Maxwell znalazł coś, nawóz wspomagający, pięknie. O, ciocia zdobyła umiejętność pieczenia. Co ty, ciociu, pieczesz? No idealnie. Aha, ty czytasz. No dobra, no to czytaj. To ciotunia, ja bym chciała, żebyś napełniła miseczkę Yuki. Później możesz nam w sumie coś upiec. Jak się nauczyłaś piec, to dawaj, upiecz coś. Aha, bo w sumie ty i tak masz <laughs> tylko 3 przepisy. No dobra, ale to zrób ciasteczka z cukrem. To jest takie, myślę, dość... Ale to wiesz co, najpierw napełnij miskę. Dopiero będę chciała, żebyś zrobiła później te ciasteczka z cukrem. O tak, w ten sposób, w takiej kolejności. Maxwell idzie wyrzucić. Vivi ogarnęła całe pole, więc pięknie. I teraz, Vivi, czy ty byś miała czas dla siebie? Czy ty naprawdę masz w końcu czas dla siebie dzisiaj, dziewczyno? No nie wierzę. Nie, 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 to tak nie będzie. Jak ty masz czas dla siebie, to ja ciebie tutaj zapraszam, trzeba poodkurzać. <laughs> Poodkurzaj do perfekcji, bo są kurzyki i jest całkiem brudno na górze. No i myślę, że jeszcze powinniśmy, właśnie nie wiem w sumie, czy teraz zdążymy, czy nie zdążymy. Oj, ciocia czuje, że to wywalisz. Tak mi się wydaje, że to wywalisz. Dobra, chodźcie, jedziemy do miasta. Spróbujemy się wybrać z Maxwellem żeby sprzedać te rzeczy, które mamy. Będziemy sprzedawać jajka i mleko, o ile jeszcze jest otwarte. Tak mi się wydaje, że powinno być otwarte. Tutaj ktoś mieszka, a my się wybierzemy tutaj do baru i wtedy powinniśmy móc się dostać na ten targ. No i co? O nie, zamknięte! Zamknięte, zlamiłam! Godzina otwarcia do 19, pół godziny się spóźniłam. Come on, naprawdę? Łe, no to trudno. A jest tutaj coś do zrobienia, czy nie ma nic do zrobienia? Bo ten, powiem wam, że ten bar to mnie średnio interesuje, ale kurczaczki, no.
Ojej, tu jest cmentarz, a ja nawet nie wiedziałam, że tu jest cmentarz. Zobaczcie. Wiedzieliście, że tu jest cmentarz? Co prawda tylko właśnie taki, jako sceneria, nie da się tutaj wejść ani nic robić, ale i tak nie wiedziałam, że jest. Wiecie co? Skoro Maxwell już tutaj jest, to możemy spróbować go troszkę upić. On ma problemy z hazardem, więc myślę, że może też czasami zapijać smutki, więc skoro już tutaj przyszliśmy, to... A wy co tak stoicie? Ruszcie się, panie i panowie. To możemy też czasami właśnie mu pozwolić na wizytę w barze. Powiedzmy, że przyjechał niby sprzedać mleko i jajka, a skończył w lokalnym barze na drinku. No cóż, no cóż, Maxwell jest smutny. O, od razu jest szczęśliwy. No, tylko drina dostał. Wygląda, jakby mleko pił. Co ty pijesz? Co to jest? Co to jest? Woda. Aha, naprawdę? Woda czy woda? <laughs> Maxwell! Wodę sobie zamówiłeś, ja tutaj mówię o drinkach, zamów drinka. Jęczmień pitny, a zamów sobie piwo. Dawaj, dawaj, dawaj piwo, zamawiaj. Jęczmień pitny. Jedno, drugie, trzecie, grr, dziś wieczór niedźwiedzi. Simowie, którzy chcą tego wieczoru obudzić w sobie dzikie zwierzę, mogą popijać drinki po obniżonych cenach. Wszystko nam się wręcz idealnie układa pod to, żeby Maxwell tutaj właśnie się troszeczkę oddał tej małej przyjemności alkoholowej, chociaż to dla mnie to na przykład nie jest przyjemność, ja nie lubię alkoholu, ale on może płonąca, smaczna sól. Dobra, zamawiaj później kolejnego drina, chociaż z tym pewnie ci się trochę dłużej zejdzie, bo jeszcze widzę, masz całego. Kto to przyszedł tu? Kto to? Jair. Ale masz ciekawą twarz. W sensie, no, ciekawą. <laughs> I masz chyba na sobie strój ze Squid Game'a, tak mi się wydaje. Z modów. <laughs> Pięknie, pięknie, pięknie. Uwielbiam takich randomowych simów. Dobra, Maxwell, pij! Pij, Maxwell! Kurczę, muszę sobie pobrać moda na to upijanie się, bo chyba jest taki mod, więc to by nam tutaj też pasowało pod rozgrywkę, żeby były po prostu mocniejsze efekty tych drinków. Pij. <laughs> Na dwie ręce! Naprawdę! Maxwell! Maxwell! Oj, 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 no dobra, Vivi nie będzie z ciebie dumna, jak wrócisz, wiesz? Na dwie łapki, dobra, zrobiłam mu zdjęcia, biedny, znaczy no nie biedny, bogaty, znaczy był bogaty, teraz jest biedny. <laughs> Dobra, jej, i sikuć się chce, to chodź tutaj, wypiłeś dwa driny i od razu do toalety musisz, nie? Gdzie tu jest łazienka? Tu na górze chyba była łazienka. Puścimy cię do toalety męsko-damska, więc sobie użyj, której chcesz.
I później chyba wrócimy z tobą już do domu, tak mi się wydaje. Masz tutaj jakiś nastrójnik, coś smacznego do sączenia, dobre wibracje i niedźwiedź. Okej, aha, bo tu niedźwiedzie przyszły, tak? No, są niedźwiedzie. Dobra, to powiedzmy, że sobie trochę popiłeś, jesteś w lepszym nastroju, albo będziesz, jak się wypróżnisz, bo póki co to cię pęcherz ciśnie, więc dawaj Maxwell, siku albo coś innego i wracamy. I wracamy do domu. Ciekawa jestem, jak dziewczyny sobie poradziły, już prawie wieczór w sumie. No nie udała się nam ta wyprawa z Blackiem. A w ogóle jak długo będą świeże te produkty? Bo ja się boję, żeby one mi nie skisły tutaj. Ile to jeszcze będzie świeże? 20 godzin do zepsucia. Dobra, to ja muszę się z nim wybrać z samego rana kolejnego dnia, żeby mi to nie skisło. Od której to miało być? Od 9, tak? Dobrze myślę? Tak, od 9 do 19. Łe, czemu nie do 20? O, zdążylibyśmy wtedy. No trudno, dobra, Maxwell, jak zrobiłeś, to wracamy. Znaczy jeszcze nie zrobiłeś, robisz. Dobra, i jak zrobisz, to lecimy do domu, do domu, do domu, do dziewczyn. Myślę, że z ciebie to już dzisiaj nic nie będzie. Ty jesteś po soczku, więc raczej prosto do wyra. Może jeszcze sobie coś przekąsisz. O, może zjesz ciasteczko od Matildy, bo Matilda właśnie przecież upiekła nam tam ciasteczka, ale tu ładnie. O, deszcz pada. No to może deszcz cię trochę odświeży, żebyś nie wracał taki soczkowy do domu. No i pięknie, burza z piorunami, Maxwell wrócił. Ja myślę, że Matilda powinna mu jeszcze strzelić awanturę, że się włóczy po barach i chleje alkohol za jej pieniądze, podczas gdy sam wszystko stracił i przegrał. I myślę, że tak, że to jest dobry motyw, żeby się tutaj Matilda z nim pokłóciła o ten alkohol. Zapraszam cię, jakie ty masz z nim kontakty? O, bardzo dobre, to <laughs> trzeba wam troszeczkę popsuć te kontakty. Gdzie ty jesteś? No właź do środka, Maxwell. Właź do domu. Wejdź tutaj. Ty podejdź tutaj, a Wiwienkę wyślemy. Wiwienkę już wyślemy do łóżka, niech nie patrzy na tę awanturę. Śpi, jest 22:30, troszeczkę się wyśpisz. A Matilda, moja droga, zapraszam do awantury z bratem. Kłóć się, kłóć się, kłóć się. Obraź, skrzycz, skrzycz go. Co on sobie w ogóle myśli? Włóczyć się po barach, wstyd jej przynosi. Nie dość, że go przygarnęła pod własny dach, bo w sumie dom jest na nią, niby ich wspólny, rodzinny, ale dom jest na nią i pomaga mu się utrzymać i Wiwience, to on teraz jeszcze będzie przepijał jej pieniądze na mieście. <laughs> O, idealnie, tak, to jest cała ciotunia. To jest cała ciocia. Wręcz podły prezent, wykrzycz zakazane słowa. Tak, pięknie, nawet pies się na niego wkurza. <laughs> O, Maxwell, musisz się, Maxwell, ogarnąć, słuchaj, wiesz? Nie może tak być. I pokłóć się jeszcze z nim o muzykę, politykę, o to, kto jest lepszy. No, możesz się z nim o to pokłócić, kto jest lepszy, kto się lepiej tutaj zachowuje.
Kto jest lepszym, o, wsparciem dla Vivien w tej sytuacji jej ciężkiej? Ojej, pioruny nam trzaskają. Pięknie, tutaj awantura, za oknem burza, idealnie. Oj, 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 jak gorąco. Dobra, kochani, i tym przyjemnym akcentem ja się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Deszcz nam leje, pioruny trzaskają w domu awantura, Vivien w ciąży, sekrety, tajemnice i romanse. No i tak wygląda dama na wsi. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Dzięki za oglądanie. No i cześć!